Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak robić wibrację. Wibracja polega na tym, że kładzie się palec i rusza się ręką. Najpierw uczyłam się tego tak. Teraz zawibrowałam nutę H. Teraz spróbujemy zawibrować drugim palcem. Możecie robić to razem ze mną. To była nuta C. Teraz trzeci palec na dole. I teraz to już będzie wyższa szkoła jazdy, bo będziemy wibrować czwartym palcem. Jeśli nie ustawiliście czwartego palca i chcecie się nauczyć wibracji, to pokażę Wam też, jak ustawić czwarty palec. Najłatwiej będzie tak. Najpierw pierwszy, drugi. To było takie wibranie, już ustawiliśmy czwarty palec, więc teraz wibracja. A ja Wam nie powiedziałam, jaka to jest nuta. To jest nuta E. Mamy dużo nut E. Jest też ona tu. To jest ta sama za czwartym palcem. Tu mamy tu. Tutaj mamy dwie nuty E. I tutaj jeszcze mamy też pustą stronę. Jest ten sam dźwięk, tylko po prostu troszeczkę wyżej. Więc teraz może pora na jakiś utwór z wibracją. Na przykład gamę.
Pa.